Dzień dobry, dzień doberek, a w sumie dobry wieczór, bo publikujemy ten odcinek już około godziny 10 wieczorem. No niestety przez moje własne lenistwo, a także inne rzeczy, sprawy i w sumie granie z ziomkami, muszę opublikować ten odcinek późno, bo dopiero teraz go zmontowałem. Sadgę. Tak, anyway, zapraszam do odcinka, w którym kontynuujemy to, co robiliśmy wczoraj, czyli generatora, czy wczoraj, w sumie 2 dni temu, bo były dwa unboxingi, ale szczegół. I kontynuujemy właśnie generatory, następnie podłączymy je pod drawery, a dalej postaramy się zdobyć emeraldowe sito, ale prędzej sprankujemy Maćka za pomocą banana, bo oczywiście on mi podsunął pomysł, bo czemuż by nie. Jesteśmy tak blisko Refined Storage. Już możemy tego questa robić, stary.
Którego?
Z Refined.
Mhm. Nie wiem, ja na razie wyłączyłem nagrywanie, nie? Zatrzymałem.
Powiem tak, jutro bierzemy się za automatyzację.
Jutro to chłopie, nie? Ja będę miał taką ilość diamentów dla ciebie, że ja nie wiem, co ty z nimi zrobisz bez beki, nie?
Połowa zapewne pójdzie na system Refined, na dyski.
Powiem ci tak, czy jesteś w stanie mi wyczyścić te gasty, tą krew i to kowadło? Stąd zabrać?
A zabrać?
No.
A co?
Dziękuję.
Aha.
No nic, bo jak ja lecę masówkę, to wiesz, jak to jest, nie?
Tworzymy oddzielną skrzynkę na takie pierdoły tinkerowe.
No, najlepiej by było.
Nie.
To...
To ja... Aha, to jest takie coś. Kurde. Blaze Powdera możemy zrobić Blaze Rody w ogóle.
No, ale najpierw byśmy musieli mieć tego Blaze Powdera.
To będę nad tym działał. Bo właśnie już mogę to stworzyć, generowanie tego, ty. Mogę stworzyć. Czyli potrzebuję Soul Soil i idę budować generator, stary. Ty, stój, stój, stój. Czego, co tu musi być? A, to musi być lód chyba. Blue Ice. Jak ja ci stworzę lód? Daj chiller chyba. Dobrze mówię? Tak, Blue Ice. Ice. Żeby zrobić ice, potrzebuję Blast Chiller. Czyli ta maszynka. O! Nie. Będę potrzebował 18 sztuk Overworld materii. No, wszystko? O, mam wszystko, wow. Dobra. Cudownie, mamy drugą maszynkę, którą nie zawaham się użyć. Hihihihi. Czy której? Bo to nie zadziała tak jak chciałem. Musi z boku wejść, to musi... Gdzie to musi wejść? Gra się pochwal, proszę. Tego nie łączy. A, to wszystko wyjaśnia. Dobra. Jej, mamy ice, dobra. Powoli, bo powoli, ale stworzy lód. Znakomicie.
Tu jest Complete Ice. A, czyli to. Dobra, to zrobione. Co teraz skraftować? O, się wyminęliśmy. <laughs>
No, bo idę po kolejny piasek, bo mi tinu znowu brakuje.
No i teraz Blue Ice. Mamy Blue Ice, super. I teraz mogę generować oficjalnie Netherrack. Wow.
W końcu zrobisz automatyczne wyciąganie tego?
Zrobię. I to był lava, soul soil i blue ice. Uwaga, stuff. Jest, działa. Mamy pierwszy netherrack, stary.
Spoko, zaraz go przesieję.
Tylko musisz go skraftować.
Spoko, zaraz go schameruję.
Teraz chcesz, żeby było wyjście tam, nie?
Mówię, ja na razie nie nagrywam jakby co, nie? Mi się nie chce.
Racja. Więcej, więcej, więcej tego.
Dobra, jestem.
Powoli, a powoli kminie metodę na transport tego czegoś.
No, dopóki mi nie zrobisz tej automatyzacji, to kuźwa nie pójdzie spać. Mi się nie uśmiecha, to 5 sekund biegać, kuźwa, a potem. Ty, w ogóle weź ty mi powiedz, czemu między tymi piętrami nie ma przejścia?
No bo nie ma.
Było kuźwa szybciej niż bieganie góra-dół.
Ten dolny system jest tylko pod generatory.
A, dobra. To mogę się zaraz tak mówić.
Dobra, potrzebuję teraz tak. Compacting drawer, który powinniśmy mieć. Drawer controller. O, super. I to będzie trafiało tu. A może blok niżej? O, my god, dobra. Udało się. I mamy to tutaj. I teraz. I to jest jeden drawer controller i tu potem będzie drugi. Ale wiadomo. I teraz drawer. Dużej ilości oak drawers. Siup, siup, siup.
Kuźwa, to ma zachrypnięty głos bardziej niż ja.
Ja?
No. Co mnie posłuchasz?
Bo buduję.
Słyszę, jak stawiasz.
Ta linia produkcyjna jest tutaj ładnie ustawiona, pięknie. To teraz wypadałoby jeszcze zlokować te... Uuu, tutaj by mi brakło.
Ojej. Hydrauliki, powiedz wam, tutaj jest.
No, jeszcze dwa staki. O, w międzyczasie no tylko. Ty jesteś tam koło tego pieca tynkrowego?
No.
Weź zobacz, czy tam jeszcze się bloki wylewają, czy się wylały wszystkie.
Wylewają się jeszcze.
O, dobra, spoko. Ty, dzięki temu Igneusowi też możemy robić ten klej, nie?
A, zobaczyć. Bo możemy po kolei. Gravel, czyli żwir, netherrack, kamień, cobblestone, czerwony zwykły piasek, soulstone, marmur, smoothstone i piasek. Nie możemy kleju robić.
O, kijowo.
Ale dusta możemy.
No.
Potem dusta zautomatyzować, żeby z wodą się łączył, żeby nakleja, nie?
Mhm.
Dobra. To teraz, kolego, biorę konfigurator i odpalam wszystkie maszynki. Powinny być wyciągane itemy. Tak, są wyciągane. Super.
To gdzie mi kuźwa to ucieka? Idziemy po rurach.
Bezładnie się generuje.
No, przynajmniej będę miał wszystko blisko. Jedynie bonsai poty by trzeba było tutaj jeszcze przełożyć.
Czy bonsai poty to będą nam u ciebie u farmie na spokojnie, tylko to się inaczej zrobi, nie?
Tak, tylko mi się rozchodzi teraz do tworzenia Overworld Matter, nie?
A, startował jedną rzecz. Czyli...
To ogólnie powiem ci, mam takie wrażenie dziwne, nie? Jakby na tych słabszych sitach częściej wypadały te rudy.
No, wszystko możliwe. Powiem, że nie.
No, bo to robi to skompresowane, że to jest skompresowane, nie? I to tak słabo wypada.
Jak będzie automatyczny system, to nie będziesz musiał już ani razu przesiewać.
No, najpierw do tego automatycznego systemu trzeba dojść.
No to jest kwestia kilku godzin. I to jest tego po prostu itemy już mamy praktycznie, tylko to skraftować, to przemyśleć, poukładać system, nie? Żeby to miało ręce i nogi.
No, czyli jutro.
No zależy, bo wiesz. No.
No, chciałem to mówić. <laughs>
<laughs> No cóż.
Tylko wiesz, mi się rozchodzi bardziej, że jutro to będzie już można wszystko powoli przygotowywać, nie?
No tak, wiadomo.
Znaczy nie, że od razu cały system robić, tylko przygotować sobie na spokojnie, przemyśleć co, jak, z czym, do czego i tą całą resztę.
Dobra, więc to ci zrobiłem, to zautomatyzowałem, nie?
Mhm.
Więc ty się baw, jak ci się nudzi, to możesz się bawić. Pamiętaj, że jak chcesz przerabiać netherrack, to... Właśnie, mogę
A co, ty już uciekasz?
z gierki będę uciekał.
A, myślałem, że z duchowego też.
I ten, no przerób sobie, ja będę chciał przerobić też. I teraz, jeżeli to przesiejemy, wiadomo, skompresowane, to uzyskamy magiczny item. Wcześniej skompresowanego tego, dobra. Odłóżmy niepotrzebny EQ. To aktualnie potrzebuję. I przejdziemy z kubańca.
Powiedz mi, co z tego wypada. 5% szansy jest przy diamentowym meszu. Na Blaze Powder. Okej. My tylko Blaze Powdery potrzebujemy 4 sztuki.
Jak będziesz miał przerobione, to możesz mi dać, ja to przesieję, bo tak i tak na razie nie mam co robić, bo mam full piec.
Dobra. Jest pierwszy. Jest drugi.
Dawaj, ja to przesieję, bo tak nie mam co robić.
To ci... Czekaj, ja do craftingu potrzebuję.
A ty jeszcze weź.
Czekaj. Jest, dobra. Masz, baw się.
Dwa blaze powdery. 3,
Biorę sobie tak, to idzie na środek, to idzie tu.
4.
Na boki idzie Blaze Powder. Wróć, na odwrót. Mam generator Warped Forest.
XD, kurwa. Szkoda, że nie jeszcze ogień krzyżowy mi nie skoczył.
Czy w Netherze, jak myślisz? W Netherze chyba. Chyba w Netherze ten Warp coś tam. To popsułem.
Watch Zero.
Popsułem. O, dałeś mi 4 sztuki. To tu nie działało, czyli tamtą mapę mogę wywalić. Rozumiem, że to było obtoczyć 8 sztuk. Tak, 8 sztuk. I mamy 10 skrzynek ironowych, teraz złote, 10 skrzynek złotych.
No, złoto za chwilę będziemy mieli pod dostatkiem. Niech ja tylko to przesieję.
No.
Teraz tak. Wydaję sporo diamentów, ale chuj w to. Mamy 10 diamentowych skrzynek.
No to ja zaklepuję dwie.
Ło, sporo interfekto ma.
Yeah.
O kurwa, tylko 8 diamentów. Masz.
No, to jest cały pomniejsze, co?
Ty weź poszukaj w skrzynkach, bo gdzieś powinny być jeszcze diamenty.
No way, boiler one.
Jeszcze co dwie?
Tu masz diamenty jeszcze 13.
Dobra, surowce idą do jednej skrzynki. A to wszystko zabieram, bled.
No weź ty... No weź mi te wszystkie pisy wrzuć tutaj.
One was mid.
Piksy.
No wszystkie pisy. I wszystkie tanki, nie? Jak znajdziesz jakieś.
Dobra. Znaczy jakie czanki? Chodzi ci o rudy, tak?
Mhm. Ja, bo jak ja to wszystko przerobię, to ja będę to przypalał.
Spoko. Po prostu jest tyle, że szkoda czymś ryja, dosłownie.
Give me bomb. Give me bomb.
Przy tobie jest zawsze mało surowców.
Give me bomben. Give me bomben.
Bombuszka.
Buszka blieć.
Mam dropy itemu, dobra.
Nienawidzę tej mapy. Nienawidzę Inferno.
Joj.
Oho, zaczynam się rozsypywać. Kolejne 15 diamentów.
Chłopco dostał szyszkę za 43. Elegancka.
O, mamy questa z uranium zrobionego.
<laughs> Bombuszka blieć.
Czekaj na reaktor, jak to zrobi boom.
Jak to pierdolnie!
To Inoro.
Nie będzie co zbierać.
Jak to pierdolnie, to będzie wina Urbiego.
<laughs> No jak zawsze.
Wiesz, jak gość trzeba spychać, nie?
Biedny Urban poszkodowany jak zawsze.
Bądź pierdolić.
A pierdolisz farmazony.
Zawsze, zawsze wychodzą do tego winnego, nie?
Ej, no sorry bardzo, jak ty chcesz robić boom, to co się dziwić? Zazwyczaj to ja byłem od wybuchów. O, zaczynam się rozsypywać.
W tym wieku?
Kurwa, ja chyba na serio muszę się przejechać do tego łodzi, nie?
Church.
<laughs>
To zobacz, ile rzeczy dla mnie już wyleciało.
Widzę, że się rozsypał, żeby się to nie zespełniło, stary. Panie, wypakuj się pan.
Człowieku, uspokój ty się.
Czekaj, 8 bloków mi zostało z pełnego staka do wykreślania. 4 się wypakuję. To zobaczcie, ile z pełnego staka będzie diament.
Elegancko.
Więcej skrzynek trzeba. Uła, ale nie aż tak.
Masz już 57 diamentów tutaj.
O.
O, ze staka mi wypadło 40 diaksów.
To ładnie.
A Urbii tylko chodzi po skrzynkach i diamenty podpierdala.
Żebyś wiedział.
Norma. To ty jeszcze tego nie wiedziałeś? 15 diamentowych skrzynek. Jej, dobra.
O i znowu się rozsypuje.
Nie skomentuję tego.
Byś tylko spróbował, nie? Ja znam twój adres.
<laughs> Groź mi?
Nie znasz dnia ani godziny, nie?
<laughs> To brzmi jak groźba.
To jest tylko prośba jeszcze.
To jest tylko rozkaz, bled.
To nie jest rozkaz, to jest propozycja.
Tylko.
No, jaki ten człowiek jest boski, człowieku. To, co on strzela.
Włoski, pongowski mówisz?
Chłop se solo gra, rozumiesz? Solo na pięciu, ty.
A kto mu zabroni?
No, ale skoro gra, to nie gra.
Tego silikonu mamy dużo. Silikon i Prosperity Shard robię oddzielną skrzynkę.
No, tu banan.
O. I mamy to pięknie posortowane wszystko.
Nie podpuszczam cię, Urbii, ale nie zrobisz, żeby Maciek zanurkował. <laughs>
Czekaj, <laughs> wyleję ci wodę. <laughs>
Tyluju.
O, chodź, chodź, synek, chodź.
Nie, chodźcie pierdzie.
Jakby obraził się. Obraził się. Już to czuję, że dostanę wpiernicz. <laughs> W skrzynce stanął.
No to teraz czas skrzynkę zniszczyć.
Jesus.
Albo weź go zamuruj, zamuruj go. <laughs> To, dawaj. Zamuruj go.
Maciek Rage Quit. On się wyciszy. To się nazywa Maciek Rage. Weź, bo zaraz to przyjdzie na głosowe i zacznie mnie opierdala. Czy ty musisz mnie wkurwić? Czemu ta jest nieprzepalona? Nie wiem. Ja tylko czekam, jak będzie się wyładuje na mnie Maciek.
Mogę. No, macie będzie się bawił w przepalanie surowców. Czemu ciągle mi w głowie leci muzyka, a może się wyklepie? Nie wiem.
A może się wyklepie, mój szwagier warsztat ma.
<laughs>
No, może się wyklepie, się na robocie zna.
Dobra, jestem.
Elegancka.
To złego to nie ja.
Nie, kurwa, na następny raz cię kurwa zajebie, się przyjadę do tej Łodzi.
Pierdol mi kurwy.
Kurwa, mi jeden dzień kurwa wolnego wystarczy, żeby tam przyjechać, nie?
Szykuj się na wpierdol.
<laughs>
To do banana też przecież przejedziesz.
Nie, ja na Śląsku jestem, zostaw mnie.
<laughs>
Kurwa, ty myślisz, że ja będę przez całą Polskę do banana zapierdalał?
Tak.
Kurwa, do Łodzi mam bliżej.
Kurwa.
No chuj do jakiegoś banana przyjeżdżać, kurwa.
I tu mamy i. Po stronie.
Pamiętaj, że ja mam kurwa ciężką rękę na motocyklu.
To mówię, że musimy się w końcu spotkać, nie? <laughs>
A, tylko że kurwa, jak ja bym dzisiaj przyjechał, to było spotkanie z taranem.
Mówisz? Leciałbyś jak byk? Czy gorzej nawet?
Powiem ci tak. Gorzej, kurwa.
O kurwa.
Szczególnie, że moto jest kurwa złożone, przygotowane na sezon, także wiesz.
Także ten.
Dotarte, kurwa, to można latać. Ile fabryka dała?
On podjedzie i będzie
Nie, on podjedzie i będzie jeb, jeb, jeb i po urbanie.
<laughs>
Nie, bym cię kurwa wystawił nogami kurwa do góry za okno.
No właśnie. Miałbym urbany.
Mamy ne, będzie lane.
Kurwa, nie ma jak sobie wyłączyć myszkę i przesiewać.
To bogatemu zabroni.
Nie, powiem ci, to jest dobry patent. Wyłączasz myszkę, samo się przesiewa.
O. Może 32 staki tego. O nie.
Myślałem, że ty piec Tinkera używasz.
Ja nie używam.
Jak mam się zachować, jak mój ziomek wali? Brat za brata.
Mamy całą skrzynkę diamentową Smoothstone'a. Wow. Dużo, nie?
Oj, i łap.
What? What the fuck? Beacon.
Więc myślałeś, że ja ci tak kurwa diamenty rzucę?
Maybe.
Chyba cię coś boli.
Chyba ci coś gniecie.
<laughs> Joink. Joink. Joink.
No nie ma diamentów. Wyszły na spacer i nie wróciły.
Ale ja jąknąłem co innego. No, trochę dużo mamy surowców. A, mówisz wszystkie overworld matery. A, tutaj masz jeszcze. Pozwolę, że rozpakuję Dusta, Sulfura, Flinta i te etc., etc.
No to bierz to gdzie chcesz.
No problem, <laughs> nie mamy już storage'u, ups.
Łap, luju.
O zaszalałeś.
Nie zasłużyłeś na nie, ale co zrobić? No coś tak czuję, że ja dzisiaj cały dzień spędzę przy Tinkersie, nie?
Mówisz?
No.
No spoko.
Chłopie, sobie zobacz, ile tych czanków już kurwa jest.
No, zajebanie jest.
No ja mam 5 kurwa ponad staków jeszcze przy sobie Overworld Matter i 3 staki w skrzynce.
Jedna wiem, przydałyby się lepsze drawery. Powiedz mi, czy na tej pace z Quantum Storage? Nie ma. O kurwa, to jest drogie. Ale wydam trochę emeraldów. Chyba. Tak mi się wydaje. Nie wiem. Więc to by się wypadałoby zrobić emeraldowy ten. Emeraldowy sito. Induction Smelter, osmium mamy, emeraldy mamy, to mamy. Ej, to ja biorę się za tego, za lepszego... Maciek, poczekaj! Stój!
Przesieję do końca kuźwa te 12 bloków.
To zaraz będziesz miał lepsze sito, stary.
No spoko, przesieję te 12 bloków do końca. Staną mi równe staki.
Osmium. Dobra, więc mamy upgrade i czemu mi gra nie... No ja pulpit widzę. Ty to kiedyś się zrobi? Ty, ile ta receptura będzie trwała? Serwer laga złapał.
Serwer nie ma laga, bo ja normalnie przerabiam.
S. To jest tak PS wolne, czy ja potrzebuję jakiś upgrade? Ile? Pół miliona RF-ów to wyda. O stary.
Szczęśliwej drogi już czas.
Będzie się z dobrą godzinę robiło. Powiedz mi, że jest jakiś speed upgrade. No tu masz niby jakieś argumentation, czy nie wiem. Czekaj, to jest Thermal Series. Proces, efficiency jakiś jest upgrade, no coś tam jest. Potrzebujemy Lumium, a żeby robić z Lumium, to potrzebujemy glowstone. A dobra, no możemy poczekać w sumie. Już się pojawi pierwszy pasek.
No to zaczynam zabawę z tym, przepalaniem.
No, taką ilością surowców chyba jesteśmy gotowi na Refined Storage, tak więc chyba rozpocznę za chwilę narywanie. Ty, a my skończyliśmy po wczorajszy odcinek? Chyba nie skończyliśmy, nie?
Chyba nie.
Brałem za te faremki dalej. To wszystko zrobiłem, dobra. To możemy się w sumie pożegnać. Tak więc to tyle w tym epizodzie. Ja byłem Damian, a ze mną był oczywiście
Ale Maciek, nara.
A ja banan, nara.
Maciek i... Tak, i w tle jeszcze Banan Lekaszek. I na razie.
Nara.